Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Przemek, a to jest już czwarty odcinek, w którym pokażę wam 5 osób, które zostały wyrzucone ze szkoły przez Brawl Stars. Wydawałoby się, że wyrzucenie przez grę mobilną jest niemożliwe, a jednak. Oglądajcie do końca, aby zobaczyć niesamowite historie. Weź już teraz udział w konkursie na Megaboxa do Brawl Stars. Wystarczy tylko, że zostawisz suba z dzwoneczkiem, łapkę w górę pod tym filmem, w komentarzu napiszesz odpowiedź na pytanie, czy lubisz matematykę, a także zaobserwujesz mnie na Instagramie, bo tam pojawią się wyniki. Jest to konieczny warunek, będę to oczywiście sprawdzał. Link do Instagrama macie w opisie, gorąco zapraszam. Chciałbym was także poinformować, że pojawię się na PGA i Stars for Fans w Poznaniu. Będzie to doskonała okazja, żeby się z wami spotkać, bardzo się z tego cieszę. Link do zakupu biletów macie także w opisie. Jedziemy z tym śledziem. Rob był uczniem jednej ze szkół w Stanach Zjednoczonych. Któregoś razu matematyczka wyrzuciła go z klasy, bo przeszkadzał jej w prowadzeniu lekcji, ponieważ ciągle rozmawiał ze swoimi kolegami o Brawl Stars. Był z tego powodu bardzo zły i chciał się na niej odegrać. Na obu końcach korytarza znajdował się sprzęt przeciwpożarniczy. Uznał, że zabawnie będzie oblać wszystko strumieniem wody z węża. Okazał się on jednak silniejszy niż przypuszczał. Nie dał rady utrzymać węża w rękach i upuścił go na ziemię. Woda błyskawicznie rozlała się po całym korytarzu. Wąż wymknął się chłopcu spod kontroli i nie mógł go opanować, ponieważ ciśnienie wody było tak duże. Wykładzina, którą wyłożony był korytarz, nasiąkła i woda zaczęła skapywać na niższe piętro. Rob wywołał taką powódź, że zostały zalane dwa piętra w jego szkole. Dodatkowo woda uszkodziła instalację elektryczną i sufit. Straty wynosiły kilka tysięcy dolarów. Dyrektor szkoły błyskawicznie zadzwoniła do mamy chłopca z prośbą o spotkanie. Rob, czyli sprawca całego zamieszania, nie chciał jednak stawiać się na spotkanie z matką i nauczycielami, co skończyło się skreśleniem z listy uczniów. Pewna dziewczyna chodziła do szkoły z internatem w Szkocji. Zmagała się z zaburzeniami psychicznymi. Jednak przez ten czas była praktycznie zupełnie sama, z bardzo niewielkim wsparciem ze strony pedagogów. Jednym z jej problemów było uzależnienie od Brawl Stars. Po pobycie w szpitalu, ponieważ jej stan ciągle się pogarszał, wróciła w końcu do szkoły. Od razu została wezwana na dywanik do dyrektorki. Dowiedziała się tam, że dyrekcji nie obchodzi jej uzależnienie, ale takie wydarzenia źle wpływają na wizerunek szkoły, na którym zależało jej bardziej niż na zdrowiu i życiu nastolatki. Kilka dni później dziewczyna miała próbny egzamin. Nie odpowiedziała na żadne pytanie, głównie dlatego, że zamiast spać poprzedniej nocy ciągle grała w Brawl Stars. Została natychmiast wezwana do gabinetu dyrektorki, która wyrzuciła uczennicę ze szkoły, nie zważając na jej problemy. Nie wiem, co trzeba mieć w głowie, aby postąpić tak z osobą, która zmaga się z takimi poważnymi bądź co bądź problemami. Na szczęście po całym zajściu dyrektorka została wyrzucona ze szkoły, a dziewczyna otrzymała należne jej wsparcie.
Na pewnym zagranicznym forum spotkałem się z tematem, w którym jeden z uczniów żali się, że przez kradzież pieniędzy na Brawl Stars i niską frekwencję prawdopodobnie zostanie wyrzucony ze szkoły. Chłopiec opowiada, że wolał zostać w domu i grać w Brawla oraz otwierać skrzynki za pieniądze, które pożyczał od znajomych w klasie, a potem ich nie oddawał. Dlatego nie chodził do szkoły, bo bał się ich reakcji. Nie trzeba się domyślać, że sprawa została bardzo szybko nagłośniona przez okradzionych uczniów. Chłopiec został wezwany do dyrektora, który najzwyczajniej w świecie skreślił go z listy uczniów i zobowiązał go do oddania wszystkich pożyczonych pieniędzy. Jak widać, kłamstwo ma krótkie nogi i naprawdę nie warto kłamać. Napiszcie w komentarzu, co myślicie o całej akcji. Może w waszej szkole działy się podobne rzeczy? Pamiętajcie też, aby zostawić suba z dzwoneczkiem na moim kanale, ponieważ razem lecimy po 380 tysięcy subów. Naprawdę niesamowita historia czeka na was pod numerem 4 dzisiejszego odcinka. Jak wiecie, korzystanie z telefonu na lekcji nie kończy się zazwyczaj dobrze. Tak było w przypadku pewnego nastolatka, który został przyłapany na gorącym uczynku na graniu w Brawl Stars przez swoją nauczycielkę, która wysłała go do dyrektora razem z jego telefonem. Historia wydawałoby się jakich wiele? Otóż nie tym razem. Chłopiec nie potrafił puścić tego płazem i ze złości zamknął nauczycielkę w sali lekcyjnej, gdy kończyła już pracę. Nic nie zdały się później jego przeprosiny i błagania o wybaczenie. Decyzją dyrektora został wyrzucony ze szkoły i to właśnie przez Brawl Stars. Każdy z nas w szkole przeżył mnóstwo apeli. Jedne są ciekawe, a na innych już lepiej pograć w Brawla niż oglądać. Z takiego założenia wyszedł Dave, czyli uczeń odpowiedzialny w swojej szkole za przygotowanie apelu z okazji zakończenia roku szkolnego. Chłopiec miał poprowadzić koncert charytatywny, który miał zakończyć całą uroczystość. Ale zapomniał o tym i siedział na stołówce, grając w Brawla. Całe wydarzenie nie poszło przez niego zgodnie z planem i gdy dowiedziano się, że jest w szkole i gra, to jego wychowawczyni wpadła w szał i wysłała go oczywiście do dyrektora. Kobieta żądała wyrzucenia chłopca ze szkoły, bo przez niego została wyśmiana przez całą, całą szkołę. Pan dyrektor jednak był nieco spokojniejszy i dał chłopcu drugą szansę, jednak mało brakowało, a i ta historia nie miałaby happy endu. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i zostawicie ofensywną łapkę w górę, suba i wpadniecie na mój fanpage, grupę PBG_TEAM oraz Instagrama. Linki podałem w opisie. Dzięki za oglądanie, narka!